Hej, cześć, siemanko, z tej strony Tymon. Dzisiaj pokażę wam, jak wygląda mój dzień na rtsmpmcrekus.eu. Wczoraj dołączyłem do klanu Widz, no i ogólnie no to ten, to sobie buduję tu Skybase'a na tym klanie Widz. Jak widzicie, tu nade mną znajduje się blok. Nie pamiętam, jak się nazywał, ale to jest ten blok netherytu. Ten blok przed netherytem. No to ja go sobie tu kupiłem, umieściłem. To nie jest mój tron. Dołączyłem do klanu Widz. Serdecznie zapraszam. Wpiszcie sobie jak... No dzisiaj będzie live u tego typa i będzie pisał na czacie, że jest live. Więc zapraszam do niego. Może się spotkacie tam ze mną. No to zaczynamy. Prowadzę was najpierw o tym, co dzisiaj zbudowałem. Nie, to wszystko. To wszystko zbudowałem ja. Tej platformy akurat nie zbudowałem ja, ale ten cały pokój zbudowałem ja. Mam nadzieję, mam zamiar go oświetlić jeszcze potem. Tu jeszcze robię dach, co nie? Oprowadzę. Sala tronowa, na której przed chwilą byliśmy już. Tam się już gubię, bo tu muszę zrobić jeszcze drzwi. Ten zamek jest jeszcze w budowie. Tu drzwi. Tu sala konferencyjna pierwsza. Sala konferencyjna druga, trochę większa. Pyk. Teraz buduję sobie to. Mam zamiar zbudować automatic farmę. Pyk. No i tu zrobię wejście na następne piętro. Drabinkami oczywiście. Co ja robię? Czemu tylko 3 mi wyszło? Czemu ja patyki? Aha, a nie, już się bałem, że mnie okradli.
Ty, bo ja tu dachu nie zrobiłam. O kurde. Myślę, że szef będzie zadowolony. Może mi da nawet wiceprezesa. Ranga w kraju. Mam nadzieję, że trzymacie za mnie kciuki. Bo ja ogólnie chcę zostać w tym klanie. Bo tu ogólnie w tym klanie jest atmosfera bardzo fajna. Nikt się nie odzywa na czacie z tego klanu. Na szczęście. No, pyk. Kupiłem przed chwilą diamentową siekierkę za 30 dolarów, bardzo tanio. To jest dopiero szkielet tego. Potem to będzie jeszcze rozbudowane mega. Myślę, że to będzie takie coś tu teraz. Zniszczę te filary, co przed chwilą zbudowałem. I zrobię takie rozszerzenie tego, bo tu będą wszyscy mieszkać. Może nie wszyscy, bo niektórzy nie będą mieszkać albo pod ziemią, albo tutaj, tam. Tam gdzieś jest farma. Chociaż nie ma miejsca nawet, więc myślę, że teraz buduję piętro mieszkalne. Najpierw otoczę to tak, żeby dało się tu wejść. Ty dam tabliczkę, że piętro mieszkalne. Jak zrobić strzałkę do góry? Czekajcie, muszę wykminić, jak zrobić strzałkę do góry. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu. Nie wiem, pyk, nie. Pyk, pyk. No nie wiem. Piętro mieszkalne. Wy napiszcie jak coś w komentarzu.
Jak wiecie. Jemy, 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 jemy. Dobra. Pyk i robimy tu rozszerzenie. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Idę po drewno, widzowie. To na razie potrzebuję chyba całe drewno nawet wezmę. Ale w deskach, żeby tam, no to też wezmę. Cześć na RDP przez to kosztem będzie totalny. Nic. Nic. To nie ja. Co to chłop? Burgus. Jak go znajdę, to go zabiję za takie pisanie. Dobra, ile to jest atak? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, no to. Raz, dwa. Jest raz, dwa, trzy, cztery. Ale cofnęło mnie. Pyk, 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 pyk. Dobra. Lecimy. Patrzcie, ile to CPS-ów teraz będzie. Patrzcie, ile tu CPS-ów jest. Tu. Dam sobie tu. Ogólnie, jeśli będziecie mieli pytanie, czy mi coś z tego przeszkadza? Oczywiście, że nie. Te hity tu mnie przeszkadzają. To teraz mi przeszkadza. Dobra, pyk, dobra. Ja sobie staram się ustawiać sobie tak, żeby było najlepiej. Pyk. Albo na przykład pyk, tak. To sobie trochę dam, tu pyk. SF1, pyk. I widzicie, tak to wygląda mniej więcej.
Jak wam to przeszkadza, to trudno, bo ja nie chcę tego wyłączać, bo ja nie ogarniam Withera i potem poplątam się. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Raz, dwa, trzy i cztery. Pyk. Tak ogólnie wygląda mój dzień na tym serwerze. Dzisiejszy. Mam jakieś tam ity w Ender Chestie, ale boję się, że je stracę, bo na pewno nas wikingowie zaatakują jeszcze raz, bo wczoraj na live działo się sporo, że nas wikingowie zaatakowali ogólnie. Nie wiem, czy jest zapis live'a, ale chyba jest. Co nie, no to... No to chodzi o to też, że nas zaatakowali samolotami tutaj. Ten cały skybase był zniszczony, ale ktoś odbudował, nie wiadomo kto, ale chyba nikt nie odbudował, tylko samo się odbudowało. Co nie? Bo tak, jak ktoś chyba wybuchnie TNT na twoim kraju, to się odbudowuje. Tak swoją drogą, to widzieliście, że ja mam TNT i mogę wybuchnąć jakiś inny kraj, jak wpiszę ukośnik wojna. Więc jak napiszecie w komentarzu, jaki macie kraj, to wam pomogę. Hihi, <laughs> nie no nie. Pomogę wam, ale no za $50 będę mógł spróbować załatwić sojusz. Pyk. A! Pyk! O Jezus, o Jezus. Nie potrafię się bić na siekierki. Udało mi się. Dobra. Napiszcie w komentarzu, jeśli to kiedyś budowaliście Skybase'a i zostawcie lajka. No i powiedzcie mamie, tacie, żeby też dali subskrypcję na mój kanał, jeśli chcecie mi pomóc. Wiecie? To pierwszy od dawna film z Minecrafta, więc będzie dosyć krótki. No, jeszcze tam 3 minuty potrwa, więc 15 minut. 15 minut będzie filmik. No i będzie spoczko, co nie widzowie?
Żeby zachować to, żeby nie robić sobie takiej przerwy, co kiedyś zrobiłem. Jak miałem 5-6 subów, co nie, to zrobiłem sobie taką przerwę z rok od nagrywania, z parę miesięcy od nagrywania. Nie wszyscy pewnie mnie znali. Ale wtedy to mój najlepszy filmik chyba miał 100 wyświetleń max. Nawet nie wiem, czy to nie jest filmik z okresu, jak zostałem budowniczym. Obejrzcie sobie, bo to niestety straciłem ten projekt, nie wiadomo czemu. Minecraft Education Edition mi usunął świat, na którym spędziłem ponad 16 godzin. No i wiecie, wkurzyłem się. No i no po prostu się potem wkurzyłem mocno, bardzo mocno. Nie wiem, co to jest, co nad nami do końca. Bym musiał zobaczyć. Dopiero teraz to zauważyłam. Bo to jest dosyć długie. Na pewno ktoś z naszego kraju to musiał budować. Albo wikingowie. Bo oni nam podbili chyba kraj. Ale to potem już się zakończył live, a ja już nie grałem potem na tym serwerze. Więc nie wiem, a tam ludzie z tego klanu Wic dalej tu byli. Idziemy ścinać drewno. Czyli jedna z najnudniejszych rzeczy, jaką... Może nie, ale bardzo nudne jest ścinanie drewna według mnie. Pyk. No dobra, ścinanko. Dobra, pyk. Puściliśmy. No to mógłbym jeszcze trochę, odrobinkę, o jedną kratkę na następnym piętrze powiększyć Skybase. Proszę, nie bij mnie. Jezus, ile tych potworów tu jest?
No, pyk. No, widzicie? Argentyna się do nas dosłownie przykleiła, ta Argentyna jakaś. Nie wiem, gdzie mają zamek. Za bardzo, ale okej. Oni chyba po prostu na złość się tutaj nam to osiedlili. O kurde. Ja też nie wiem, co to za perły. Widz najlepszy klan. Ty, co jest? Jak tam ten szkielet się tam dostał? Idziemy budować, bo to została nam no już jednak nie 15 minut, tylko trochę więcej jest już, ale chcę dokończyć chociaż to z tym drewnem, żeby przynajmniej tyle było skończone tego Skybase'a na teraz. Być może wleci dzisiaj jeszcze odcinek, ale nie wiem. Jest to dosyć wcześnie, dlatego mam taki głos. Jak coś. Uff. Nie! Okej. Okej. Done. Dobrze, że wszystko mam. To chyba pora na zakończenie odcinka przez to. To znak na zakończenie odcinka. Po tym drewnie. <laughs> Po tym drewnie. Żeby to zrobić, ja chciałbym. No wiecie, no bo ja Chcę być jednym z najpotężniejszych graczy na tym serwerze, więc naprawdę praktycznie codziennie tu gram. Przynajmniej należeć do jednego z najpotężniejszych krajów. A Jezus, ile ma? Sześć. Dobra, na luzie pyk. To było na tyle z tego odcinka, więc nara.